Cześć, cześć. Postanowiłem podzielić się z Wami e, krótkim poradnikiem dotyczącym chyba najbardziej efektywnej i e, niekoniecznie trudnej metody ekspienia, zdobywania waluty w Elden Ringu. No, gra wciągnęła mnie niesamowicie, ale zdaję sobie sprawę, że dla początkujących graczy może być dosyć wymagająca. No i fajnie by było sobie zadanie ułatwić, dosyć szybko rozwijając postać czy zdobywając walutę, mm, która tutaj nazywa się duszami, mm, na zakupy chociażby coraz lepszego sprzętu. Jak widzicie, zaczynamy w tym miejscu, gdzie rozpoczyna się właściwa część rozgrywki. Ja już nie brałem nowej postaci, po prostu załatwię sprawę samurajem, którego sobie teraz ekspię. No ale najważniejszym miejscem na początek będzie dla Was wcześniej kościół, a później przednia brama, gdzie otrzymacie po rozmowie z taką jednooką kobitką konia. No to są oczywiście informacje dla początkujących zupełnie, no bo ten koń będzie bardzo, ale to bardzo potrzebny, gdyż po jego wezwaniu będziecie mogli udać się do trzeciego kościoła Mariki, no a to jest klucz do całego sukcesu. Operacja mm, zarabiania nie wymaga, żebyście z kimkolwiek walczyli, po prostu możecie sobie konno mknąć na wschód. No i zaraz wam to pokażę na mapie, gdzie musicie dojechać. Sprawa jest banalnie prosta, po prostu z przedniej bramy kierujecie się tą oto drogą, którą będziecie mieli na mapie po odkryciu obelisku i potem na rozstajach skręcacie w lewo i cały czas, tak jak droga prowadzi, do tego oto trzeciego kościoła Mariki się musicie dostać. No w kościele Mariki oczywiście e, odpalacie sobie miejsce łaski, dzięki któremu będziecie mogli e, w to miejsce sobie powracać e, wielokrotnie. No tam też znajdziecie trochę przydatnych e, gratów. Natomiast najważniejsze jest to, co kryje się na tyłach świątyni. Wezwiemy sobie tutaj konia, będzie szybciej. No, wiele osób pominęło to miejsce, a jest ono dosyć istotne, bo zaraz zobaczycie, co też tam się kryje. Tylko musimy pokopytkować chwilę jeszcze. No i w tymże zagajniku mamy, tak, tak, kryje się tutaj teleport. Także zsiadamy z konia. No i co? No i oczywiście skorzystamy z tej okazji. Czy chce się udać w inne miejsce? Ależ oczywiście. Ahoj przygodo. No i przeniesiemy się szybciutko w zupełnie nowy rejon, który nazywa się Smoczymi Kurhanami Greyolla. Tutaj też walczyć z nikim nie musimy, wzywamy konia i jedziemy sobie tutaj w kierunku tego mostu, który widzicie już na horyzoncie prawie. Szybciutko tu jeszcze przy tym złotym drzewie zgarniecie sobie kolejny przydatny przedmiot, ale nie o tym jest ten film. Walczyć z nikim nie musicie, nawet ja mam tego samuraja gdzieś tam na jakimś trzydziestym którymś poziomie. Ja też się tutaj w niepotrzebne potyczki nie wdaję. No ale nie przejeżdżam też tym mostem, bo jak zaraz zobaczycie, no tak, pilnuje go dość duży smok. Może i udałoby się jakoś tam sprintem przemknąć, no ale nie będziemy ryzykować, wy też nie. Skręcamy sobie tutaj po prostu w lewo, no i znajdziemy drogę alternatywną, czyli objazd. Tu jacyś złoczyńcy się oczywiście czają, ale jak się pewnie szybko nauczycie, jeżdżąc konno, można im skutecznie uciekać, nie wdając się w potyczki. I popatrzcie, mamy drugi most tutaj, także skorzystamy z niego, dojeżdżamy. E, tutaj troszkę się trzeba cofnąć i tu jest jedna ważna rzecz, musicie uważać, bo droga pokryta jest pułapkami, jak będziecie najeżdżać na te e, grzyby, czy co to jest, no to będzie się z nich wydzielać trucizna. No, przytruje was odrobinę, ale to nie ma żadnego znaczenia, bo mm, tutaj zaraz i tak będziemy mieli miejsce łaski. Na tym moście za dnia nie grozi wam nic, w nocy pojawia się tutaj dosyć silny boss, z którym kiedyś może nagram film, jak najłatwiej sobie poradzić, nawet nie mając broni. No a my znajdujemy to, o czym mówiłem, miejsce łaski, widzicie, jest tutaj. Ja sobie przy nim odpocznę, dzięki czemu też trucizna przestanie działać. No i właśnie, no i w tym miejscu zaczyna się właściwe farmienie. A na czym ono polega? Jest absolutnie przebanalnie proste i zamiast wdawać się w bójki na samym początku z tymi rycerzami, tam Goldricka i tak dalej, dostawać tam po sześćdziesiąt dusz za jednego ubitego, no to zobaczcie, wzywamy konia, jedziemy tutaj drogą w dół pod most, że tak powiem. No i zaraz spadnie na nas tutaj z góry taka kula, która, no, jeżeli was trafi, no to was może ubić. Natomiast jeżeli was nie trafi, a spadnie w przepaść po prawej stronie, no to przyniesie wam dość spory zarobek. Najłatwiej to zrobić tak, żeby, o, widzicie, spadła kula i dwa szybkie uniki konno. Kula zleciała na dół, a my dostaliśmy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwie dusze. Czyli musielibyśmy ponad chyba trzydziestu tych rycerzy Goldricka na początku usiec, żeby dostać taką sumkę. No i co robimy? Przenosimy się oczywiście błyskawicznie z powrotem w to miejsce łaski.
Przywołujemy nasze, nasze zwierzątko, czyli kunia z rogami. Jedziemy jeszcze raz. No i tak czynność możecie powtarzać do przysłowiowego wyżygu, aż będziecie mieli, nie wiem, setki tysięcy dusz do wydania na rozwój postaci, czy na jakieś tam bronie. Jak widzicie, znowu wpadło sporo expa i coinsów, no bo to zarazem jest jedno i drugie. No i tak sobie możecie w kółeczko, ja nie wiem, nie liczę, ile to zajmuje czasu, no ale podejrzewam, że kilkadziesiąt sekund, żeby zarobić prawie dwa tysiące. No to chyba dosyć opłacalna metoda. Myślę, że jak spędzicie w ten sposób godzinę, to tam kilkaset tysięcy wam wpadnie. Tutaj będzie jedna ważna sprawa, żebyście mi nie wypisywali, że wam to nie działa. No, być może From Software to prędzej czy później gdzieś tam jakoś spaczuje, ale na razie wszystko pięknie działa. Tylko musicie zwracać uwagę na dwie rzeczy. No pierwsza to taka, żeby was kulka nie ubiła, a druga to taka, żeby kulka spadła dokładnie po prawej, tam na dół do rzeki, a nie, a nie, zobaczcie, jeżeli pojedzie tu w dół, bo możecie się tak wtulić i ona przeleci koło was i zniknie. Tylko że wtedy niestety zarobku nie będzie, także musicie jakoś tak tutaj zawrócić, zwabić kulę w tę stronę. No i ja to robię potem dwa razy kółeczko na PlayStation, szybkie jakieś tam uniki. O, zobaczcie, mniej więcej tak, kula spada, pojawia się błysk, no i wtedy uciekacie, no a ona zlatuje na dół i w ten sposób zarabiacie ile chcecie. No myślę, że przyda się to i bardziej zaawansowanym graczom, no i oczywiście tym początkującym, bo każdy przecież potrzebuje waluty w tej wspaniałej grze. No jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach. Jeżeli e, pomogłem Wam, zostawcie suba, łapę w górę, bo to zawsze pomaga w rozwoju kanału. Myślę, że będzie więcej takich poradniczków z Elden Ringa, bo gra mnie wciągnęła niesamowicie i mam tam parę ciekawostek odkrytych, także będziemy często wracać do tej wspaniałej gry. No ale na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się, na razie.